Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siostry i bracia, w cyklu Słowo na jutro spotykamy się na zakończenie kolejnego dnia, żeby przygotować się do modlitwy słowem na dzień następny. Kościół wybrał dla nas słowo, którym będziemy się modlić. Będziemy rozważać słowo z Ewangelii Świętego Marka z rozdziału dwunastego, wiersze od dwudziestego ósmego do trzydziestego czwartego. Rozpocznijmy tę modlitwę od prośby do Ducha Świętego. Posłużymy się modlitwą błogosławionej Miriam Arabki. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę zaprowadź mnie. Maryjo Matko, spojrzyj na mnie, z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego złego, od wszelakich złudzeń, od wszystkich niebezpieczeństw zachowaj mnie. Amen. Rozpocznijmy od lektury tekstu Ewangelii na dzień jutrzejszy. Jeden z uczonych w piśmie podszedł do Jezusa i zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań. Jezus odpowiedział: pierwsze jest, słuchaj Izraelu, Pan, Bóg nasz, jest jedynym Panem. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz Niego. Miłować Go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego znaczy daleko więcej niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się go więcej pytać.
Tekst Ewangelii, który rozważamy, słuchamy podczas liturgii tego dnia w Kościele, jest zaczerpnięty z Ewangelii Świętego Marka i należy do tych miejsc w Ewangelii, w których Jezus spotyka się z faryzeuszami, z uczonymi w Piśmie. Takich spotkań było wiele. W tych spotkaniach padały pytania. Jezus był pytany o różne kwestie związane z prawem, z codziennym życiem. Pamiętamy, że był pytany o to, czy należy płacić podatek Cezarowi, czy też nie. Jezus znał odpowiedzi na wszystkie te pytania, ponieważ potrafi w słowie i w prawie odkryć to, co jest najważniejsze, to, co w sobie zawiera prawo jako główną myśl, jako główne przesłanie, jako ducha prawa. Pytanie, które jest postawione dzisiaj przez uczonego w piśmie, można by powiedzieć, troszkę zaskakuje. Okazuje się po tej wypowiedzi Jezusa, że uczony w piśmie takiej odpowiedzi właśnie się spodziewał. Dlaczego więc pyta Jezusa? Dlaczego pyta go o najważniejsze przykazanie? Z pewnością nieraz słyszeliśmy o tym, że tych przykazań było ponad sześćset. Rozmaitych, szczegółowych, drobiazgowych, takich, które opisywały rozstrzygnięcia czy jakieś zachowania, zasady w poszczególnych sytuacjach. Łatwo było się w tym wszystkim pogubić. Właśnie dlatego to sformułowanie najważniejsze, pierwsze ze wszystkich przykazań, takie, które należy zachować przede wszystkim, najpierw, które porządkują wszystkie inne, to pytanie jest ogromnie ważne. Chciałbym z tego wydobyć pierwsze zaproszenie do modlitwy tym słowem. Bardzo ważne są pytania, które pojawiają się w naszych sercach. Pytania, które przebywają w nas długo. Pytania głębokie. Czy je słyszę? Jakie pytania się rodzą we mnie? Czego dotyczą? Czego dotyczą często w moim życiu? Czego dotyczą dzisiaj? Pytania, które przeżywamy, które do nas docierają, pytania, które sobie, sobie stawiamy, to rzecz niezwykle ważna. To część naszego wzrostu, naszej drogi wiary, naszego dojrzewania. Tak jest na przykład z tymi pytaniami, które towarzyszą osobom przeżywającym połowę swojego wieku. Pytania o sens, pytania o to, co w życiu naprawdę ważne, co się liczy. Może właśnie ten czas, który przeżywamy, to jest także czas pytań. Pojawiają się w nas pewnie spontanicznie, szukamy ich samodzielnie albo szukamy kogoś, kto by nam pomógł znaleźć odpowiedzi na te pytania.
Ważne jest, żeby o takich pytaniach rozmawiać także na modlitwie z Bogiem. Może to będzie właśnie nasza modlitwa słowem, że będziemy Mu mówić o naszych pytaniach. Może nie wszystkie są sformułowane w sposób głęboki czy jakiś trafny, ale dobrze jest, żebyśmy o nich mówili. Wobec pytania uczonego w piśmie Jezus zaczyna cytować y, dekalog. Zwróćmy uwagę na to, że zanim zaczynają się przykazania, pierwsze, następne, tekst Pisma Świętego, tekst Księgi Wyjścia, który Jezus cytuje, powtórzone to jest także w tej Księdze Powtórzonego Prawa, akcentuje postawę słuchania Boga. A więc odpowiedź Jezusa kładzie akcent na to, że to pierwsze ze wszystkich przykazań, najważniejsze, co jest potrzebne człowiekowi wierzącemu, to słuchanie, słuchanie Boga. Słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz jest jedynym Bogiem. Pan Jezus zostawia nam ogromne światło w naszym życiu, nie tylko w życiu osób duchownych, konsekrowanych, szczególnie pobożnych, ale w życiu każdego człowieka. Czas na słuchanie, postawa słuchania Boga jest kluczowa, jest najważniejsza. To, co pomaga żyć, co pomaga iść dobrą, sprawdzoną drogą, to jest właśnie słuchanie. Ogromnie ważna odpowiedź Jezusa dla tego człowieka i dla nas. To jednocześnie pytanie, czy słucham? Czy jest taki czas nie tylko dzisiaj, nie tylko w jakimś szczególnym czasie, jak na przykład w rekolekcjach, albo w jakimś dniu skupienia, jeżeli coś takiego przeżywam, ale na co dzień. To jest droga codzienna, nie tylko szczególna, wyjątkowa, okolicznościowa. W tych słowach jakby mimochodem, które przywołuje Jezus, pojawiają się niezwykle ważne prawdy. Słyszymy, Pan, Bóg nasz jest jedynym Panem. Nie używamy takiego słowa nasz, mój przypadkowo. Nie mówimy o tym wobec czegokolwiek, ale odnosi się ono przynajmniej intuicyjnie do czegoś, co jest nam bliskie, jak na przykład jakaś wspólnota, miejscowość, ojczyzna, Kościół. Miejsce, z którym jesteśmy bardzo związani. To jest moje, to jest nasze.
Czy wobec Boga pojawia się takie słowo? Jesteś moim Bogiem. Wypowiadamy je, bo tak jest sformułowana modlitwa Ojcze Nasz. Ale czy za tym idzie taka treść serca, treść osobista, treść, która mówi, tak, takie miejsce w sercu, które mówi, y, jesteś szczególnie dla mnie ważny. Do Ciebie się zwracam, z Tobą rozmawiam, Ciebie słucham, bo Ty jesteś moim Bogiem. To wyznanie, można powiedzieć, że w jakiejś pigułce, w takiej jakby esencji wyraża relację wiary, relację zaufania. Ty jesteś moim Bogiem. To ogromnie ważne. Wreszcie istota odpowiedzi Jezusa. To wszystko było ważne, ale pokazuje, że każde z tych wielu przykazań skupia się, koncentruje na postawie miłości. Miłości Boga. Będziesz miłował Pana, Boga swego, całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Zatrzymajmy się na razie na tym. Tylko Bóg może być kochany w taki sposób. Tylko wobec Boga można przeżywać, ofiarować taką miłość. Czy stać nas na to? Czy jesteśmy do takiej miłości zdolni? Jesteśmy do tego stworzeni. Bóg nas stworzył z sercem, które jest zdolne kochać w taki sposób. Ale może poznając siebie, zwłaszcza jakieś swoje słabości, odejścia, grzechy, wcale nie widzimy takiej miłości. Tak się nie dzieje i może nawet nie dowierzamy, że byłoby to możliwe. Że możemy się do takiej miłości przybliżyć, że możemy kochać w taki sposób. Spójrzmy na pewne doświadczenie, które związane jest z pasją w naszym życiu. Pasja, zainteresowanie, coś, co nas szczególnie angażuje, przy czym spędzamy nieraz wiele godzin. Potrafimy poświęcić na to taki czas, który jest nam najdroższy. Uporządkować tak dzień, żeby właśnie na tę pasję, zainteresowanie było miejsce, żeby tego nie zabrakło. Ileż to ludzi tak właśnie planuje, a może planowało swój czas, żeby wydarzenia sportowe, kulturalne, może jakieś inne, żeby tego nie, nie przegapić, żeby mi to nie umknęło, żebym w tym uczestniczył, żebym o tym był jak najlepiej poinformowany, był na bieżąco.
Tak czasem się mówi, że całego siebie ktoś poświęca, że jest cały w tym, w tej pasji, w ogrodzie, w sporcie, w jakichś innych dziedzinach życia. Właśnie to jest taki sygnał tego, że my jesteśmy zdolni do takiego zaangażowania, że my potrafimy tak całym sobą być w czymś jednym. Chociaż nie zawsze jest to ukierunkowane w stronę Pana Boga, ale przykazanie przypomina nam o tym właśnie, że tym, wobec kogo taka miłość może być skierowana, jest tylko Bóg. Przykazanie będziesz miłował. Bardzo piękne jest to tłumaczenie. Mówi także o obietnicy. Więc nie tylko o tym, że jest to nasze zadanie, ale że Pan Bóg chce nas poprowadzić taką drogą, że uczyni nas zdolnym do takiej miłości, że to się stanie faktem, to się spełni. Będziesz miłował, będziesz zdolny. Przygotuję cię do takiej miłości. Jesteś do niej powołany i ona się spełni, ona się kiedyś stanie faktem, rzeczywistością. Możemy prosić o tę łaskę właśnie w czasie tej modlitwy. Prosić, tak mnie prowadź, tak mnie przygotowuj, tak mnie nawracaj, tak mnie oczyszczaj, żeby nic mi nie przesłaniało tej miłości wobec Ciebie. Mam takie zrozumienie, że jednym z owoców tego czasu dla wielu z nas, może dla wszystkich, jest to pytanie o to, jaki porządek ma moje życie, co w nim zajmuje miejsce centralne, pierwsze, co w nim jest dla mnie najważniejsze, czemu oddaję się całym sobą. Po czym to poznać? Do wielu rzeczy nie mamy teraz dostępu. Jeżeli ktoś bardzo lubi, z tego właśnie jakoś czerpie najwięcej siły życia, że y, ogląda premiery w kinie. To kina są zamknięte. Ktoś, kto czerpie z teatru, też nie może w nim uczestniczyć na żywo, może oglądać coś. Ktoś, kto czerpie y, takie życie, y, odpoczynek z wydarzeń sportowych, też większość z nich została z, przeniesiona na inny czas, nie odbywają się. Właśnie ten brak może nam pomóc w odkryciu tego, to było dla mnie bardzo ważne. Nie wiem, co zrobić z czasem, nie wiem, czym się zająć. Takie zaproszenie, żebyśmy popatrzyli na to, Jak planowaliśmy, co wypełniło te dni, które są za nami. Dni, w których może nie chodzimy do pracy, dni, w których jesteśmy jako jedna rodzina w tej samej przestrzeni. Jak ten czas planujemy? Na co ten czas poświęcamy? Usłyszałem taką rzecz, przyznaję, że nie jest mi ona też obca, że to może świetny czas na jakieś remonty, naprawy, jakieś porządki, sprzątania. Tak, można ten czas też wykorzystać, ale właśnie to słowo, które Jezus nam mówi, odwołuje nas do czegoś pierwszego, najważniejszego, może nieobecnego w naszym życiu. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem, całą swoją mocą. Wreszcie ta część odpowiedzi Jezusa, która mówi o miłości bliźniego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Ile okazji teraz do tego, żeby taką miłość przeżywać, żeby ją sobie okazywać. Właśnie będąc ze sobą więcej czasu, nie mijając się tylko, nie przychodząc do swoich domów tylko po to, żeby spać, odpoczywać. Może w pędzie życia brakuje nam czasu na miłość bliźniego, tych, których bardzo kochamy głęboko w sercu, ale mało się spotykamy. Każdy ma swoje drogi, zajęcia, obowiązki i tak dalej. Wrócić, odkryć na nowo, że mamy dar czasu, w którym możemy dla siebie nawzajem być dobrzy, życzliwi. Oprócz tych wiadomości, które płynęły z Chin, które mówiły o tym, ile osób zostało zarażonych koronawirusem, ile osób zmarło, pojawiały się też takie, że ta, to doświadczenie izolacji stawało się też taką okazją do ujawniania się agresji, przemocy wobec swoich najbliższych. To może być trudne do wytrzymania. To może być wyzwanie, żeby nauczyć się przebywać ze sobą wiele godzin, dwadzieścia cztery na dobę. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma ważniejszej rzeczy. Ktoś już powiedział o tym, że Pan Bóg nam podarował w tym roku wyjątkowy Wielki Post, że w tym czasie y, mamy taką przestrzeń do tego, żeby modlić się, żeby pokutować, żeby się nawracać, żeby powrócić do tego, co istotne. Y, spróbujmy popatrzeć na to i podziękować dobremu Bogu za taką przestrzeń, jaką otrzymaliśmy. Chciałbym zakończyć to nasze wprowadzenie przywołaniem mądrości świętego Ignacego Loyoli. Święty Ignacy żył w szesnastym wieku i zostawił w Kościele nie tylko rodzinę zakonną, Towarzystwo Jezusowe, ojców jezuitów, ale zostawił wielki skarb ćwiczeń duchowych. Przez wszystkie te wieki od momentu, kiedy toczyło się jego życie, Kościół sięgał do tego skarbu. I jest bardzo piękne zdanie, które chcę przywołać, które jest właśnie odczytaniem przez świętego Ignacego tego fragmentu, kiedy prowadzimy ćwiczenia w naszym domu. Właśnie ten tekst z Księgi Powtórzonego Prawa, z Ewangelii Markowej, który, który słuchaliśmy i który jest właśnie dla nas na dzień jutrzejszy przewidziany. Święty Ignacy skomentował to w ten sposób. Zostało to nazwane zasadą i fundamentem. Fragment tego, tego miejsca przeczytam. Numer dwudziesty trzeci ćwiczeń. Tak są ponumerowane właśnie poszczególne punkty podpowiedzi Ignacego. Oto słowa, które zapisał. Człowiek został stworzony, aby Boga naszego Pana wielbił, okazywał Mu cześć i służył Mu, i dzięki temu zbawił duszę swoją. Inne rzeczy na powierzchni ziemi stworzone zostały dla człowieka i po to, by mu służyć pomocą w zmierzaniu do celu, dla którego został stworzony. A więc miłować Boga całym sercem, całą duszą, całym umysłem, ze wszystkich sił, to służyć Bogu, oddawać Mu cześć, wielbić Go i tak zbawić swoją duszę. Niech Bóg odnowi w nas tę drogę, ten fundament życia. Niech pomoże nam odzyskać znowu porządek, jaki zamierzył, a to będzie droga do naszego szczęścia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.